Dobra, zobaczymy tutaj dużego chłopa. Jestem taki squishy dość mocno, więc on no raczej tymi swoimi mocnymi one-shotującymi ataczkami to mnie zgniecie, ale o kurwa, patrzcie, co tu się dzieje. Ziomeczek. Ej, co jest? Ej, patrzcie, co tu się... Co tu się stało? <laughs> Ja pierdolę. Taką pałę zrobiłem sobie i tyle. I od tego momentu po prostu ten mnicho, no tak robi właśnie. Teraz to mi przykro, słuchajcie, zrobiłem sobie mnicha, w miarę dobrą pałę. Na moim Warriorze już tam ja jestem, o tak w połowie endgame'u powiedzmy, ale w międzyczasie się bawiłem różnymi innymi postaciami. Chyba każdą już zrobiłem. Kurczę, no zrobiłem sobie tego mnicha, wchodzę tutaj. A, nie mogę zrobić jeszcze raz. Biegłem tutaj, nie? I walę tego mamuta i tego manga jednocześnie po prostu zabiłem jednego i drugiego w kilkanaście sekund, dosłownie piętnaście, może dwadzieścia sekund. O, ziomeczko. To chyba tyle, ziomeczka, no bo co? No. Życie mnicha, no. Człowiek pokoju. O! To było niebezpiecznie. No. I to tyle na ten temat. No nie, to jest zdecydowanie najmocniejsza postać, jaką grałem do tej pory. No po prostu tą pałę wykrawciłem wtedy i od tamtego momentu jest taka essa, że ja pierdzielę po prostu. Jeszcze mam tego Herald of Ice, że jak chłopa, zamrożonego chłopa rozwalisz, to on eksploduje ładnie, nie? I zajebiście. No i tak, tak, tak się gra mnichem. Aż przykro mi, bo po prostu przy nim levelowanie warriorem to... No ja tu biegałem sześć minut pewnie, albo no może odrobinę mniej warriorem, jak y, robiłem tego chłopa. Po prostu tam pyk, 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 pyk. Może raz mi się udało go zestunować, nie? Nie no kurde. Nową pałę mam, chłopy. Co tu się dzieje? Patrzcie na tą pałę, co zrobiłem, ja walę. Kurde, plus dwa do wszystkich melee. siedem sześć physical, cold, lightning, attack speed, ja pierdzielę.
Eksplozja za eksplozją. Ja pierdzielę, kurde, chłopy. O, zobaczymy. Masakra jakaś. No, jestem squishy straszliwie, ale jak są zamarznięci, to oni i tak nic nie robią. Pa, debuffik. Dobra, drugie podejście trzeba zrobić. O, teraz już jest zamarznięty, nie? O kur... <laughs> Dobra, ziomeczku. Teraz giniesz. O, zapomniałem dzwona postawić. O kurde. Teraz jest mi, im dłużej gram mnichem, tym bardziej jest mi przykro, że Warrior jest taki cienki jednak. Czy też no nie, nie jest, nie jest aż tak y, masakrycznie, jak już się tego Warriora zrobi. Jak już się tam rozkręci na endgame'ie na mapach. Ale no zanim się Warrior rozkręci, to mnicho już lata po prostu jak chce robi, nie? I czasem ginie. <laughs> Lecimy dalej z mnichem, proszę państwa. O, dawaj, ziomeczku. To chyba tyle, co? No. Tutaj już mój Warrior był w miarę mocny, nie? I jak chłopa zestunowałem, to dostał jednego shota tam, czy może dwa, bo jednego tam nie trafiłem dobrze, czy coś takiego. I to mu zabrało ponad połowę życia, nie? Ziomeczki nie mają szans w ogóle. Dzwona i oni wszyscy giną od razu po prostu jak od, od podstawienia dzwona. Mnicho jest oficjalnie szalony. Tu trzeba się dobrze ustawić, żeby walić jednocześnie w dzwona i potworka.
A, ale co jest wspaniałego jeszcze, proszę Państwa, to to, że mamy w końcu poba do P O E dwójki. Nie wiem, czy słyszeliście. No jak nie słyszeliście, to już wiecie. To jest pobik, a jak nie wiecie, co to jest, no to pa. Patrzysz sobie, na przykład, czekaj, na co ja mogę spojrzeć, o, pa, i ci przelicza, co konkretnie ci daje każda pasywka. Itemki możesz dać. Dajesz sobie na przykład kontrol C, normalnie najeżdżasz na itemy, kontrol C, wchodzisz do poba, yy, create custom item, tutaj w zakładce z itemami, czekaj, kurde, custom i kontrol V normalnie, create i on ci po prostu tworzy ten itemek, ja już nie będę robił, bo już go mam tu, nie? No to jest to, co mam teraz, nie? I on ci pokazuje, no jak zdejmiesz, no to wiadomo, no to tracisz cały ten, ale to jak założę poprzednią wersję po prostu z podmienionymi runkami. On ci kalkuluje wszystko, nie? I na przykład możesz sobie wejść na trade, patrzysz pałę, nie, nie, nie jesteś pewien, czy chcesz, czy ją kupić. To wtedy robisz tak. Craft item, powiedzmy, że staffa i wpisujesz, nie? To, co ma ten z trade'a. Walisz to do poba i on ci powie, czy to jest dobry itemek, czy nie. Coś pięknego. Nie, nie wiem, czy jest opcja po prostu kopiowania itemka, tak po prostu. Chyba że, czekaj, a zobaczymy. Niestety tak tego, tak to nie podejdzie. Ale no, w każdym razie, no to co ten mnich odpierdziela, to ją nie powiem, czy mi się nie podoba, bo jest bardzo fajny. Tylko też bym chciał, żeby Warrior był równie mocny, no bo Warriorem to się... No, to nie bardzo nawet jest o czym mówić, no. Tym, ja walę takim szybkim atakiem, jeszcze się kurna, on mnie teleportuje do przeciwników, no. To pamiętam, że tutaj już y, ja musiałem takie coś robić. Ja miałem tego na Bone Shattera, nie? Więc ja skakałem na ziomów i Bone Shattera im waliłem, żeby jak byli już sprajmowani. Tylko że musiałem kilka razy na nich naskoczyć, żeby byli sprajmowani. I ten Bone Shatter nie zawsze ich zabijał wszystkich. Yy, no i poza tym No to oni się tutaj tak, te ziomki się tutaj nie bardzo grupują, tak, nie? Nie zbijają się w takie kupy. Musiałem tak biegać od jednego do drugiego, a Warrior ma jeszcze, kurna, nie dość, że nie ma tego jakiejś takiej pojebanej teleportacji, to jeszcze ma penalty yy, do movement speeda, jak uży, używasz armora, nie? No i ja pierdzielę, kto to wymyślił, nie wiem. Ten ma move, penalty do movement speeda, w sensie Warrior, a temu dajmy teleportujący atak. I to kilka, bo jeszcze masz ten, i jeszcze kilka takich jest. I w zamian za to jeszcze yy, kurwa, armor jest gorszy od yy, tego, od evasion yy, i jeszcze będziesz robił mniejszy damage. Nie powiem, że granie Warriorem nie jest fajne, bo jest bardzo fajne, przyjemne i w ogóle, ale dopiero jak się rozkręci w endgame'ie gdzieś, kurde, mój to się rozkręcił gdzieś w, nie wiem, na tier piątkach, tier szóstkach może dopiero. I ja musiałem strasznie dużo rzeczy nakupować po prostu na tradzie, nie? Od innych graczy. Musiałem za Divina kupić pałę, żeby on rzeczywiście zaczął zabijać. Także no Warriorem też się fajnie gra, tylko że jest dużo słabszy w sumie pod każdym względem. Ma, masz, wolniej biegasz, jak korzystasz z armora, masz kurwa mniejszy damage, wszystkie skille wolniejsze
Hey, Puss, don't play on that.
i jeszcze no, robisz mniej damage'a, w ogóle armor jest gówniany i tak dalej, ja pierdzielę. A, i jeszcze co? Bekowe jest, tu masz wszędzie, patrz, in, zwiększony Energy Shielda, Energy Shield, Energy Shield wszędzie, nie? W wielu miejscach. Ale masz tu, o, Maximum Energy Shield, tu jest, tak, tu też jest, tu też jest, chociaż tu z armorem. Tu, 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 tu masz znowu, no i tak dalej, nie? A gdzie masz Maximum Life? Jak grasz Warriorem. Tu masz kurna trzy procent? To nie jest to? To też nie? Nie ma. Nie ma. Tam był trzy procent. To są miniony. Tu nawet masz zmniejszoną ilość życia. Co to ma być? Nie wiem. Nie wiem, jak oni to przemyśleli. Czekaj, czy ja coś chciałem zrobić? No to w sumie jest bezużyteczne teraz, ale... A, w dupie.
You will suffer, architect of death. The power of five. Unleashed.
O, o, no już, kurde, chłopie.
Let's see you survive this.
The destruction at Atzoatl will be repaid a thousandfold. I cannot let my efforts be in vain. I plan for every contingency.
O.
Self-destruction! This is not over yet. Now you're within my grasp. Existence is merely energy. You think you can stand in my way?
Takie jest życie mnicha.
How could this happen?
Przygody mnicha, słuchajcie, no mnich jest w endgame'ie w końcu. Taki ma sprzęt, nawet niezły, yy, ale dość stary. Yy, no. Pałę mam kilkanaście leveli, to też. To jeszcze więcej. Rękawice to już, no, strasznie długo. Buciki też dość długo. No, mnicho już jest dość squishy przez to. Ale ogólnie robi tak. O, ci tu twardzi jacyś są. O, no, bardziej to tak wygląda. O, to jest standardzik mnichowy. Jak jakiś bosik wchodzi, no to po prostu trzeba położyć dzwona. I, i o, i tak właśnie wszyscy robią, nie? Także im dłużej mnichem gram, to tym bardziej mi przykro, że Warrior jest taki cienki. No, duża grupka, dzwon, koniec tematu. O, patrzcie, większy chłop. Koniec tematu. No i to tyle na ten temat. O, tutaj kurczę, ktoś trochę mocniej leje. Na chwilkę się odsunę. O! Dobra. Położymy sobie dzwona.
No i tak to jest. Nie, nie ma co nagrywać nawet za bardzo tym mnichem, bo <clears throat> tak to wygląda cały czas, nie? Tylko jestem co jakiś czas bliższy, dość bliski śmierci. Ale no co, no nowe zbrojki i tyle, nie? A, no w sumie drzewka nie pokazywałem. Drzewko jest takie, no nie jest to finalna forma. A, no i też tutaj chciałem to próbować sobie, nie? Ale to się skapnąłem dopiero niedawno, że to jest w sumie gówniane. Bo ten mój główny skillek, którego używam, konwertuje fizyczne na zimno. A liczowanie many, żeby liczować Energy Shielda, yy, to jest chyba zawsze jak po prostu z obrażeń bazowane na obrażeniach fizycznych. No jak ja robię obrażenia fizyczne obcięte o osiemdziesiąt procent, no to, to liczowanie many yy, praktycznie nic nie robi. A poza tym ten Chayula Monk nie ma nic ciekawego za bardzo. Znaczy te są dobre, mm, ale no to jest jakieś mega ciekawe nie jest, nie? Po prostu dostajesz fajne e, rezisty na chaos i tutaj dodatkowy damage dość dobry. To tam średnio wychodzi kilkadziesiąt procent, dwadzieścia, trzydzieści czy coś takiego. No to jest głównym, w ogóle bezużytecznym, chyba że ktoś wymyśli coś naprawdę bardzo dziwną, jakąś interakcję, ale tak pobieżnie patrząc i też co słuchałem, co inni mówili, to to jest nic nie warte za bardzo. No to jest takie średnio ciekawe. Znaczy no tam, że na ziemi wypadają jakieś takie bufy, nie? Trochę jak te od... Oj. Jak te od Grimfista. Czyli to, co tam... O te takie dymki białe, nie? To. No to takie coś tam też ci, ci wypada po prostu na ziemię. Nie wiem, mnie to nie kręci. No i przez to, że nie można zmieniać ascendancji, no to jestem zblokowany z tym, co w sumie mnie nie jara w ogóle i też się zastanawiam, czy nie zrobić mnicha drugi raz, bo w sumie levelowanie mnichem to jest w dwa dni, a tu byłbym pewnie z powrotem. Bo teraz już mam wszystkie itemy tam nakupowane do levelowania, więc to bym to samo zrobił szybko. Ale no, ogólnie nic jakiegoś mega tutaj szalonego się nie dzieje. Zamrażanie, kryt, yy, trochę prądzików też próbuję porobić. Staram się mieć właśnie yy, na broni prądziki też, żeby ich tam szokować ładnie. No i to sobie jeszcze wezmę, bo teraz mam tutaj, o, więcej damage'a jak są yy, chłodzeni, schłodzeni i tutaj bym miał jeszcze więcej damage'a, jeśli yy, niedawno tam zaszokowałem ziomeczka. Trochę w kryty, trochę po prostu w Energy Shielda. Tutaj może to co zrobię, chociaż chciałbym, tutaj są też takie mocne. To.
Czy jak masz dwanaście evasiona, to dostajesz jeden max energy shielda, nie? Czyli możesz sobie po prostu dać yy, strasznie duży evasion sam na klacie, a i po prostu za darmo dostajesz energy shielda, nie? I też tu obok jest gdzieś tu? Tak. Coś w tym stylu, ale na, na odwrót i na hełmie, nie? To są dość mocne rzeczy, więc może tam pójdę. I to w sumie będzie tyle z tego buildu. Jeszcze też mm, tu myślałem, żeby o tym pójść, ale to jest dość daleko i nie, nie daje jakichś szalonych rzeczy. Tam do zimna różne rzeczy, na przykład jest tutaj plus jeden level do wszystkich cold skilli. No to jest całkiem fajne. Chociaż no, ja niczym nie robię tego, ale penetrowanie rezystancji myślę, że spoko. Mm, I tutaj też chciałem to sobie zrobić, żeby rzeczywiście ich szokować i wtedy to mieć też, nie? I to by mocno ze sobą współgrało. Też, no, na, na razie tu jest jeszcze trochę takich rzeczy, co na przykład to se potem myślę, cofnę, to też, co nie, żeby mieć tam więcej innych rzeczy. Na przykład takie jedno prawdopodobnie też cofnę, coś takiego, bardzo możliwe też, chociaż nie wiem, bo to jest akurat dużo wartościowe. Co, i tak się gra mnichem, no po prostu wszystko ginie, yy, o ile ja nie zginę. <laughs> Bo jak zamrażam, nie? I to jest istotna rzecz, że szybciej zamrażam i jeszcze wtedy o połowę więcej damage'a, jak są zamrożeni, no to jest kozackie. I to, że jeszcze szybciej zamrażam i jeszcze dodatkowo ignoruję kompletnie ich rezystancję, jak są zamarznięci, więc w sumie, w sumie to ja mógł to se cofnąć. Chociaż no, możliwe, że to sporo daje, bo jednak przez sporą część czasu nie są zamrożeni, nie? Większa grupka, dzwon. Też bez dzwona też ich rozwala, ale często się opłaca i tak tego dzwona walnąć, żeby jeszcze szybciej ich zabić. Yy, I po prostu nie dać się zabić, nie? Przez to, że on jest taki squishy, mięciutki ziomeczek. To się z reguły opłaca i tak walnąć tego dzwona, żeby bomby nie dostać. Oj, kurde. Fajnie, że ten dzwon ma taki wielki zasięg i tak. Możesz w niego napieprzać i on i tak robi damage, nawet jak potworek jest daleko dość od niego. Ale czasem się dzieje takie coś, kurde, że on go kładzie zupełnie z innej strony i to mnie wkurza.